Wielokrotnie w moich materiałach podkreślałem, że okulary tak zwane kitowe, czyli te, które dostajecie wraz z teleskopem, nie są z reguły dobrymi produktami. Oczywiście są wyjątki od reguły, ale bardzo często piszecie do mnie, czym zastąpić te okulary, jaki powinien być jeden z pierwszych wyborów, jeżeli chodzi o wymianę okularów kitowych. I dziś o serii okularów, którą moim zdaniem mogę śmiało zaproponować jako zamiennik wersji kitowej. Okulary w teleskopach to temat rzeka, wielokrotnie poruszany w moim kanale i wielokrotnie zwracałem Wam uwagę na to, że to, co producenci oferują w zestawach wraz z teleskopem, rzadko kiedy jest dobrej jakości. Oczywiście są od tego wyjątki. Trafiają się bardzo przyzwoite okulary, które już coś potrafią, które prezentują sobą przynajmniej tą średnią półkę, ale większość tych okularów, które otrzymujecie wraz z teleskopem, nie są najlepszej jakości i wpływają na pierwszy odbiór, jaki macie podczas obserwacji nowo zakupionym sprzętem. Dlatego warto pomyśleć o zamianie tych okularów na jakieś inne. Bardzo często piszecie, co wybrać na taki podstawowy początek. Pomysłów jest tyle, ile okularów na rynku, ale dziś chciałbym Wam zaprezentować jedną serię, która moim zdaniem jest bardzo udaną serią. Może nie cechuje się dużym polem widzenia, ale z powodzeniem może zastąpić kitowe Plössle czy super Plössle, prezentując wysoką jakość wykonania, wysoką jakość obrazu i przede wszystkim uniwersalność, jeżeli chodzi o zastosowanie w teleskopach. Zawsze powtarzam jedną rzecz. Teleskopy wymieniamy co jakiś czas. Mamy ich jeden, dwa, może nawet czasem więcej. Okulary, jeżeli zakupicie dobre, to sprzęt uniwersalny, który pozostanie z Wami na dłużej, często na dużo dłużej niż teleskop, który posiadacie. Więc dziś o serii Explorer Scientific pięćdziesiąt dwa stopnie. To okulary, których mam kilka rodzajów, o kilku ogniskowych i uważam, że te okulary są naprawdę bardzo fajne do obserwacji, szczególnie tych osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę. Na tych okularach, przynajmniej ja osobiście, nigdy się nie zawiodłem.
Explore Scientific to firma znana z wielu serii okularów o różnych polach widzenia. Wszystkie ich okulary moim zdaniem są bardzo przyzwoitej jakości, a te o dużych polach widzenia to już naprawdę taka światowa, powiedzmy sobie, prawie że czołówka. Dziś zajmiemy się najprostszymi z nich, albo tymi, które mają najmniejsze pole widzenia, to taka seria pięćdziesiąt dwa stopnie. Dlaczego chcę Wam je zaproponować? Przede wszystkim dlatego, że są to okulary dobre, okulary uniwersalne i okulary, które pracują praktycznie z każdym teleskopem bardzo, bardzo poprawnie. Dlatego uważam, że te okulary mogą być śmiało zamiennikami tego, co dostaniecie w zestawie. Niestety od razu taka przestroga, te okulary może i do najtańszych nie należą, ale chciałbym podkreślić jedną rzecz. Bardzo często trafiają się fajne egzemplarze na rynku wtórnym w super cenie. Myślę, że powinniście się nimi, się nimi zainteresować. A dlaczego? Zaraz o tym w szczegółach. Jak zawsze w moich materiałach postaram się pokazać wady i zalety tych okularów, a może tutaj dokładnie całej serii. Ja posiadam z tej serii chyba cztery różne ogniskowe. No nie mam tyle rąk, żeby Wam wszystko pokazać. I uwierzcie, że stosuję je do każdego rodzaju teleskopów, a obrazy z nich otrzymywane na przykład w luncie H-alfa uważam za jedne z lepszych, jeżeli chodzi o okulary. Oczywiście jest to moje subiektywne odczucie, ale bardzo lubię przez te okulary obserwować. No więc przejdźmy trochę do zalet tych okularów. Przede wszystkim dobra jakość obrazu w centrum pola. Ostrość i kontrast są bardzo dobre, szczególnie w centralnej części pola. Na obrzeżach jest już troszeczkę gorzej. Sprawdzają się znakomicie w obserwacjach planet i Księżyca oraz mniejszych obiektów mgławicowych. Niestety, jeżeli obiekt mgławicowy jest duży, typu na przykład M trzydzieści jeden, no to to pole jest już troszkę za małe. Kolejna ich zaleta to korekcja aberracji chromatycznej, lepsza niż w standardowych Plösslach, zwłaszcza przy krótkich ogniskowych. Te krótkie ogniskowe w tej serii pięćdziesiąt dwa stopnie są naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite. Kolejna rzecz, na którą bardzo często zwraca się uwagę, to wygodna odległość źrenicy wyjściowej, tak zwany E R. Wersje dłuższe, dwadzieścia do dwudziestu pięciu milimetrów, mają nawet do piętnastu milimetrów odległości od źrenicy. To powoduje, że są to okulary dobre dla osób z wadami wzroku, które muszą obserwować przez normalne okulary korekcyjne.
Co jest fajnego w tych seriach, to uszczelniona konstrukcja. Na nich tutaj jest tak ładnie zawsze napisane, że one są waterproof i wypełnione argonem, czyli mają ochronę przed wilgocią, kurzem i parowaniem poprzez właśnie zastosowanie takiej konstrukcji i wypełnione argonem. No i ostatnia, nie wiem, czy to jest taka zaleta, choć wcześniej mówiłem, że są troszkę droższe te okulary, to jednak jest to, powiedzmy sobie, średnia albo średnio niższa półka cenowa. Wszystko zależy oczywiście, jaka Wam się trafi promocja. Ja akurat kupowałem je kilka lat temu i były w dużo lepszych cenach, akurat w euro, niż obecnie występują na rynku. To znaczy, że warto polować, bo coś się zawsze upoluje. Teraz troszkę o wadach tych okularów, albo może nie tyle tych okularów, co tej serii. No więc pierwsza wada to wąskie pole. No pięćdziesiąt dwa stopnie to nie jest pole, które wiele osób będzie satysfakcjonować. Niemniej za takim polem idzie ta zaleta, że pozbawione jest wielu wad, które będą występowały przy szerszych polach. Niemniej pięćdziesiąt dwa stopnie to niestety nie jest pole wystarczające do wielu obiektów głębokiego nieba, szczególnie tych szerokich, które nie mieszczą się nam w polu widzenia, widzimy ich fragment, no i te obserwacje wtedy nie są obserwacjami bardzo satysfakcjonującymi. Kolejna wada to nieco ciemniejszy obraz niż w okularach o szerszych polach widzenia. Mniejsze pole widzenia, mniejsze przenikanie światła przez soczewki o tej samej średnicy. No niestety tutaj będzie ten obraz taki minimalnie przyciemniony. To, na co zwracałem już uwagę, to słabsza korekcja na brzegach yy, pola widzenia tych okularów, która występuje szczególnie przy krótszych ogniskowych. Przy tych dłuższych ogniskowych w granicach od piętnastu w górę ten problem jest dużo mniej zauważalny albo praktycznie niewystępujący. Te wady dużo bardziej będą się ujawniać przy teleskopach szybkich, takich F przez pięć lub o jeszcze mniejszym tym stosunku. Przy dłuższych F siedem, F dziesięć praktycznie ten problem znika.
No i do jakich obiektów zalecałbym serię pięćdziesiąt dwa E S? Przede wszystkim planety i Księżyc. Dobre odwzorowanie detali przy dużych powiększeniach, szczególnie okulary dziesięć do piętnastu milimetrów idealnie nadają się do obserwacji tych obiektów. Obiekty podwójne, gwiazdy podwójne, wysoka ostrość, dobry kontrast pozwalają elegancko rozdzielać składniki i ten obraz jest naprawdę bardzo przyzwoity, jeżeli chodzi o tą jakość okularów. Gromady otwarte, gromady kuliste typu, nie wiem, M trzynaście, M jedenaście. Choć te okulary nie mają szerokiego pola, bardzo dobrze sobie radzą z rozdzielczością i obraz jest bardzo przyzwoity, miły w odczuciu. No a do jakich obiektów się nie nadają, albo może bardziej do jakich bym ich nie zalecał, bo przez wszystko można obserwować, co się ma. No przede wszystkim mgławice i galaktyki o dużych rozmiarach kątowych. Małe pole widzenia będzie nam utrudniało obiekty do obserwacji, które mają duże rozmiary kątowe typu M trzydzieści jeden czy Veli Nebula. No tutaj jednak to wąskie pole przemawia za tym, aby użyć okularów przynajmniej o polu widzenia sześćdziesiąt dwa, może nawet osiemdziesiąt dwa stopnie, gdzie te obiekty będą się prawie w całości zawsze nam, y, mieściły w polu widzenia. No i przede wszystkim tam, gdzie chcielibyśmy zobaczyć panoramiczne, y, widoki przy niewielkim, y, powiększeniu, czyli na przykład obserwację dużych fragmentów, y, drogi mlecznej. Będzie to tam występował tak zwany efekt zanurzenia czy obserwacji przez dziurkę od klucza. No nie jest to wtedy komfortowe akurat przy tego rodzaju obiektów. Podsumujmy zatem, zbierzmy informacje dotyczące serii okularów Explore Scientific pięćdziesiąt dwa stopnie. Moim zdaniem to znakomite okulary dla tych, którzy szukają alternatywy do okularów kitowych. Klasycznej, ostrej optyki, przyzwoitej ceny i dobrego stosunku ceny do jakości, wygody obserwacji poprzez całkiem przyzwoity E R, który umożliwia w większości ogniskowych, y, dobrą obserwację przez okulary korekcyjne. Idealne okulary, jeżeli chodzi o, y, obserwację obiektów Układu Słonecznego, planety Księżyc. Bardzo lubię obserwować przez te okulary Słońce, przez teleskop H-alfa. Bardzo, bardzo ładne obrazy daje. Kolejny raz podkreślam.
Przy obserwacjach Słońca pamiętajcie o zabezpieczeniu teleskopu. Wzrok jest tutaj zawsze narażony na uszkodzenie, jeżeli nie zastosujecie odpowiednich filtrów. Dobre do gromad kulistych, dobre do układów podwójnych, bardzo cenione przez obserwatorów wizualnych gwiazd zmiennych. Mniej nadające się do rozległych obiektów głębokiego kosmosu. Tutaj niestety te pięćdziesiąt dwa stopnie działają dość negatywnie na odbiór obserwujących osób te właśnie obiekty. I na koniec będziecie teraz widzieć taką zbiorczą tabelkę, gdzie podane będą wszystkie dostępne ogniskowe serii E S pięćdziesiąt dwa. Jak widzicie, jest to bardzo duży przekrój ogniskowej. Również podany jest E R dla poszczególnych ogniskowych, waga, no i pole wszędzie występujące pięćdziesiąt dwa stopnie. Na uwagę zasługuje również to, że wersja czterdziestomilimetrowa to wersja dwucalowa tego obiektu, tego okularu. Pozostałe okulary są w wersji jeden dwadzieścia pięć cala. Raz jeszcze, raz jeszcze podkreślam cechy konstrukcyjne. Przede wszystkim wodoszczelna konstrukcja z wypełnionym argonem, co zapobiega podczas obserwacji parowaniu, chroni przed wilgocią, kurzem. Wielowarstwowe powłoki E M D, które zwiększają kontrast i redukują odblaski. Wyczernione krawędzie soczewek, co minimalizuje wewnętrzne odbicie światła. Parafokalność, co oznacza, że przy zmianie okularu nie ma potrzeby ustawienia ostrości, więc jeżeli będziecie mieli, podobnie jak ja, kilka różnych ogniskowych, wymieniając podczas obserwacji te okulary, nie będziecie musieli regulować ponownie ostrości. Na tym kończę i jeszcze raz, jeżeli mogę, zachęcam Was, abyście się zastanowili nad tą serią lub poszukali innej serii, która zastąpi Wasze okulary kitowe. Wiele osób prosiło, abym przedstawił jakieś okulary, które polecałbym na początek i dla mnie seria E S pięćdziesiąt dwa jest właśnie takim wyborem. To tyle dziś w krótkim materiale, który miał za zadanie pomóc Wam w zastąpieniu tego, co nieraz nie najlepszego oferują w zestawach producenci poszczególnych teleskopów. Pamiętajcie, że okulary to jest taki element teleskopu, który na długo zostanie z Wami. Więc jeżeli te okulary wybierzecie z sensem, jeżeli się do nich przyzwyczaicie, jeżeli je polubicie, będą Wam służyły w różnych teleskopach. U mnie naprawdę, jeżeli pokazałbym Wam pudełko, gdzie znajdują się teleskopy, gdzie znajdują się okulary, jest dość szeroki wybór i producentów, i y, parametrów tych okularów. Niemniej ta seria jest zawsze ze mną podczas obserwacji. Lubię je, bardzo fajnie się przez nie obserwuję, mimo iż te pięćdziesiąt dwa stopnie nie nadają się do każdego obiektu. To tyle na dziś i na zakończenie, jak zawsze, prośba o subskrypcję. To jest sygnał, że szukacie takich materiałów, że te materiały się Wam przydają, że stanowią jakieś podwaliny do początku Waszej przygody z obserwacjami astronomicznymi, a mnie pozwalają poczuć się, że ta moja praca jest jednak komuś potrzebna i ktoś czeka z niecierpliwością na kolejne materiały. A tych, którzy są w stanie mnie wesprzeć, jak zawsze zapraszam na Patronite. Tam moja astronomia czeka na Was, tam ja czekam na Was, abyśmy wspólnie mogli rozwijać ten kanał, aby przy pomocy zgromadzonych środków mógłbym zamawiać kolejne elementy do testowania, do sprawdzania, aby mógł kupić kolejny mikrofon, bo ten coś zaczyna dawać siwe znaki, no, aby to wszystko miało jakieś ręce i nogi. Raz jeszcze zapraszam, zachęcam do subskrypcji. No i cóż, czekamy na pogodę, czekamy na obserwacje i pamiętajcie, ta seria naprawdę jest dobra mimo swoich pięćdziesięciu dwóch stopni. Dziękuję serdecznie. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.